Gdy Konstantyn Wielki ufundował bazyliki świętego Jana na Lateranie i świętego Piotra na Watykanie, Sylwester I dokonał obrzędu uroczystej konsekracji obu świątyń. Odtąd każda świątynia była konsekrowana w podobny sposób. Według legendy to właśnie święty Sylwester pozyskał dla wiary matkę Konstantyna Wielkiego, świętą Helenę. Zmarł 31 grudnia 335 roku. Data ta wydaje się pewna, gdyż spotykamy ją w najdawniejszych dokumentach. Jego święto obchodzi się od V wieku. Grecy obchodzą je 2 stycznia. Śmiertelne szczątki papieża spoczęły w katakumbach świętej Pryscylli, gdzie w VII wieku wystawiono ku jego czci bazylikę. Obecnie relikwie świętego Sylwestra I znajdują się niedaleko miasta Modena. Sylwester jest patronem tego miasta i diecezji, która ma w tym mieście swą stolicę. Jest także patronem zwierząt domowych. Wzywany bywa w modlitwie o dobre zbiory paszy, a także o szczęśliwy i pomyślny nowy rok. Dzień Świętego Sylwestra jest ostatnim dniem w roku kalendarzowym, dlatego w kościołach urządza się wieczorem specjalne nabożeństwo dziękczynno-ekspiacyjno-błagalne. Duszpasterze zdają wiernym sprawozdania z całorocznej pracy w parafii. Znane są także w całym świecie zabawy sylwestrowe, czyli tak zwane sylwestry. Ikonografia przedstawia świętego Sylwestra w papieskim stroju pontyfikalnym lub jako papieża w tiarze i czerwonym płaszczu. Jego atrybutami są kościół, księga, trzyramienny krzyż, paliusz, tiara, wąż z książką, smok u stóp. Niech Pan Bóg Tobie we wszystkim błogosławi, a Ciebie, święty Sylwestrze, proszę, wstawiaj się za nami, wyjednuj potrzebne nam łaski, zabezpieczaj nas swoim wstawiennictwem, wspieraj i wyjednaj łaskę błogosławionego nadchodzącego roku. Proszę, zasubskrybuj ten kanał i prześlij film dalej, aby inni też mogli go zobaczyć.